Cześć, przygotowałam dla Was nowy trening, tym razem bez sprzętu, przede wszystkim z myślą o rozpoczynających się właśnie wakacjach i wyjazdach. Ja tutaj mam matę, ale oczywiście bez maty też się wykona ten trening, wystarczy kawałek ręcznika. Przygotuj również wodę i zaczynamy. Najpierw się trochę rozgrzejemy, stajemy na szerokość bioder i wykonujemy krążenia samymi barkami.
Take me home, take me on a ride. I got a good feeling about the colors lighting up your eyes.
Kilka powtórzeń do tyłu i teraz do przodu.
Take me home, take me to the sky. I got a good feeling. Tell me the only thing you are is
I unosimy barki góra-dół.
I got a good feeling. I got a good feeling. You wanna know
Szeroko ramiona i zataczamy małe kółeczka.
every moment. Dive into it like my love is an ocean. It's overflowing.
Troszeczkę poszerzamy rozkrok i wykonujemy skłon na jedną i drugą stronę.
Baby, you make me crazy. I'm seeing roses. Baby, just maybe you save me. Oh,
Ok, stajemy szeroko, wykonujemy skłon i wyciągamy ramiona w górę.
Eyes, take me home, take me to the sky. I got a good feeling. Tell me the only thing you are is mine. Take me home, take me on a ride.
I teraz do skosu jedna ręka i góra.
Eyes, take me home, take me to the sky. I got a good feeling. Tell me the only thing you are is mine now.
I teraz to samo, tylko uginamy nogę, do której wykonujemy skłon. I ostatni raz. Ok. I krok dostawny krążenia barkami.
In a disco colored room, hearts are blooming. It's so consuming. Love what you do.
I obszernie.
That I'm doomed, yeah. Baby, you make me crazy. I'm seeing roses.
I step out, czyli akcentujemy palcami i wyciągamy rękę do skosu.
Take me home, take me on a ride. I got a good feeling about the colors lighting up your eyes. Take me home, take me to the sky.
I do góry.
I got a good feeling. Tell me the only thing you are is mine now.
Ok. I uginamy nogę, pięta idzie do tyłu. I delikatny podskok.
Ok. I unosimy kolano, ściągamy ramiona do kolana.
I got a good feeling about the colors lighting up your eyes. Take me home, take me
I teraz pięta, dotykamy pięty.
The only thing you are is mine now.
Ok. I przyciągamy naprzemiennie jedną i drugą nogę do siebie.
You wanna know is how to hold on to it every moment. Dive into it like my love is an ocean. It's overflowing.
Ok. I odkładamy dłonie na podłogę. Idziemy do deski i przyciągniemy jedną i drugą nogę. Trzymaj brzuch. 8, 7. Ok, dostaw nogę i unosimy ramiona. 8 razy zejście w dół. Jeszcze raz i zmień. 8, 7. Ok, super. Rozgrzewka wykonana. Przejdziemy teraz do części głównej treningu. Pierwsze ćwiczenie to będzie przysiad z pracą ramion. Troszeczkę inaczej niż zwykle, bo nie ma timera, będziemy wykonywać konkretną ilość powtórzeń. Pierwsze ćwiczenie stajemy troszeczkę szerzej niż biodra. Tak jak zwykle stajesz do przysiadu, schodzimy w dół i unosimy ramiona. 15 powtórzeń. Raz i w górę. 8, 9, spokojny oddech. Trzymaj brzuch.
I ostatni jest. Sekunda odpoczynku, złapiemy kilka oddechów i wykonamy jeszcze dwie serie. Również 15 powtórzeń. Pamiętaj, żeby się nie zgarbić w tym przysiadzie, trzymać ściągnięte łopatki i zaczynamy. Zejście. Raz. Staraj się unosić wysoko ręce do linii z tułowiem. Brzuch trzymamy. Ostatnie 3, 2, 1. Ok, jest. I jeszcze jedna seria do wykonania. Kilka oddechów. Jestem ciekawa, jak Wam się będzie ćwiczyło właśnie tak bez timera, tylko z liczeniem powtórzeń. Dajcie znać. Plecy proste, brzuch trzymamy. Pamiętaj o prostych plecach przy podnoszeniu ramion. Zaczynamy. Jeszcze 5 razy. Głowa jest przedłużeniem pleców. I ostatni. Ok. Pierwsze ćwiczenie wykonane. Przechodzimy dalej. Ćwiczenie numer 2 wykonamy w 4 seriach. Mamy tutaj pracę najpierw na jedną, potem na drugą stronę i na każdą stronę wykonamy po 2 serie. Będzie to zakrok skrzyżny, dodatkowo jeszcze z pracą tutaj naszego core. Będziemy ściągać ramię do siebie. Na tej przerwie poprzedzającej ćwiczenie na pewno już widziałyście ćwiczenie, a teraz zaczynamy. Uwaga, pozycja, nogi lekko ugięte, stopy na szerokość bioder, brzuch trzymamy. Ramię uniesione do góry, wykonujemy zakrok skrzyżny, dostawiamy nogę i ściągamy. Mamy raz, a wykonujemy 15 powtórzeń. 2, 3. I ostatni jest. 2 sekundki przerwy i wykonamy to samo na drugą nogę. Teraz u mnie lewa noga idzie do zakroku, ramię jest gotowe i zaczynamy. Zakrok, dostaw, ściągnij. Pamiętaj, żeby tutaj brzuch pracował. Barki od uszu. I już mamy 10. Schodź nisko. Jest. Ok, druga seria zrobiona. Znowu zmienimy nogę, tylko teraz nie musisz, ale możesz prowadzić małą modyfikację. Zakrok i od razu ściągamy nogę bez odstawiania jej najpierw na matę, na podłogę. Ok, zaczynamy. Zakrok i kolano. Zakrok i kolano. Pamiętaj o brzuchu. I jest. Ok. I druga noga to samo. Znowu spróbujemy wykonać bez odkładania nogi. Jeżeli ciężko Ci złapać równowagę, możesz rzeczywiście nogę odkładać. Ramię do góry i zaczynamy. Raz i hop.
I ostatni jest. Ok, drugie ćwiczenie wykonane. Przejdźmy dalej. Ćwiczenie trzecie, nadal zostajemy w staniu, teraz szeroki rozkrok, palce skierowane na zewnątrz, kolana skierowane na zewnątrz, składamy dłonie, będziemy ćwiczyć pośladki nogi, wewnętrzną stronę ud i jeszcze klatkę piersiową, ale tej pracy tak naprawdę nie widać, więc musisz się przyłożyć do tego zadania. Będziemy wykonywać zejście ze wspięciem, to zapewne widzisz, ale dodatkowo złożymy ręce, będziemy naciskać na siebie tutaj nasze dłonie, jednocześnie ze wznosem tutaj naszych pięt będziemy dociskać, czyli raz, dwa, dociskamy. Brzuch napięty, wykonamy sobie 3 serie po 20 powtórzeń. Uwaga, zaczynamy. Raz i naciskaj, dwa, ściskaj dłonie, trzy. Przyłóż się. I ostatni jest. Ok. Zaraz będą jeszcze dwie serie. Mam nadzieję, że czułaś tą pracę klatki piersiowej przy dociskaniu dłoni. Jeżeli nie, to spróbuj docisnąć troszeczkę mocniej. Nie ściskamy ich cały czas, tylko w takim ruchu pulsacyjnym. Uwaga, lecimy. Znowu 20 powtórzeń. Raz. Wydech.
Ostatni. Jest. Ok. I wykonamy jeszcze raz to samo. Fajnie można poczuć rzeczywiście, mimo braku jakiegokolwiek sprzętu, wewnętrzną stronę uda i tę klatkę. Stajemy szeroko, palce na zewnątrz. Pamiętaj, żeby prowadzić kolana na zewnątrz i zaczynamy. Dociskaj. 19 i 20. Ok, trzecie ćwiczenie wykonane. Przejdźmy dalej.
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my
Teraz wykonamy ćwiczenie w pozycji niskiej. Będzie to taka modyfikacja pompki. Jeżeli nie masz maty, pod kolana podłóż sobie ręcznik. Jesteśmy w klęku podpartym. Jedną nogę dajemy do tyłu i będziemy uginać ramiona. Tylko pamiętaj, żeby one nie były do przodu wysunięte, żeby nie było takiej pozycji. Ramiona są cofnięte, staramy się odsuwać barki od głowy i wykonamy sobie naprzemiennie 16 powtórzeń. Uwaga, 3 serie. Noga z tyłu i mamy raz, dwa. Brzuch trzymaj. Barki od głowy. Wydech. Kiedy się odpychasz. I wydech do góry. I ostatnie 3 razy. 3, 2 i 1. Ok. Jeszcze dwie serie. I powoli możemy się szykować. Pozycja, noga przeniesiona do tyłu i zaczynamy. Wydech, odpychamy się.
I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around,
Trzymaj brzuch, nie wyginaj pleców.
Clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance.
I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance, dance. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna have fun, turn around now, turn around now. I just wanna turn around, dance, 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 dance. I just wanna
I ostatnie dwa razy. Odepchnij raz i odepchnij dwa. Ok. Jeszcze raz. Ostatni raz tym ćwiczenie. Ok, lecimy. Pozycja, dłonie nie są wysunięte za bardzo do przodu. Noga z tyłu i lecimy. Raz. I wydech dwa.
I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance. I just wanna turn around, dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, turn around, dance, dance.
Ostatni raz. I jest.
I just wanna clap, clap,
Ok, zrobione. Przejdźmy do kolejnego ćwiczenia.
I just wanna.
Zostajemy w podobnej pozycji, ustawiamy dłonie pod barkami, jesteśmy w klęku podpartym, wykonamy sobie pulsy nogą w górze i wykonamy 25 pulsów na jedną i na drugą stronę, 4 serie i robimy to ćwiczenie bez przerw. Wtedy, kiedy jedna noga pracuje, druga będzie odpoczywać. Ok, zaczynamy od słabszej nogi, u mnie to będzie lewa, podnosimy i lecimy. Hop. Raz, raz, raz. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Zmiana. Pamiętaj o napiętym brzuchu. Raz. 5, 4, 3, 2, 1. Od razu zmiana. Nie wyginaj się w lędźwiach. Wysoko ta noga. I druga.
I ostatnie 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Całe ćwiczenie zrobione, zostajemy w tej pozycji, przechodzimy dalej. Bardzo podobna praca, tylko teraz pulsujemy nogą ugiętą do boku. Też 25 pulsów i zmiana strony. Uwaga, zaczynamy. Staraj się nie przechylać na bok. Jeszcze 5, 4, 3, 2, zmiana.
Grapes in hand, looking up.
Hop.
Endless wine fills our cup.
Wysoko kolano, nie podnoś wysoko stopy.
Draped in fine cotton clothes. All his hair, skin brown. Music play, the feast begin.
I jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Od razu zmiana.
Fills the air, steps quicking.
Staraj się nie zadzierać głowy. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1.
Rhythm beats, high fresco.
Zmiana od razu.
Glory note between these walls.
Ok, super. Ćwiczenie wykonane, przejdźmy dalej. Wykonamy teraz ćwiczenie na brzuch. Siadamy sobie z lekko ugiętymi nogami, delikatnie się odchylamy do tyłu, brzuch napięty. Pamiętaj, żeby trzymać go mocno do siebie, żeby tutaj się taki stożek nie stworzył, żebyś tego brzucha nie puściła. Cały czas brzuch jest aktywny, nie wciągnięty, tylko zaktywowany. Powinnaś być w stanie swobodnie mówić, oddychać. Ok, i teraz odchylamy się do tyłu, ramiona są szeroko, łączymy ramiona, dotykamy do stopy. Hop. I z takim lekkim spięciem do przodu. Uwaga, zaczynamy. 15 powtórzeń, 16 powtórzeń. Ok. Pierwsza seria wykonana. Zrobimy jeszcze dwie. Plecy proste i odchylamy się. Ramiona szeroko. Zaczynamy.
You always look good when shit was looking bad. Looking back, it had me trusting Somebody I probably shouldn't have. PTSD from falling and hitting rock bottom with nothing there to cushion that. And last time you reached out, I ain't read the message.
Jeszcze 6, 5.
Leave it to karma to respond when you least expect it. Everything I said, I felt the need to mention. When facts seem offensive, it's hard to ease the tension.
Ok.
I'm just thinking out loud, thinking about how the vibe changed quicker than a million miles an hour.
I jeszcze raz to samo.
I felt bad for whatever I said, but whatever's dead, I hope I see you never again.
Dobra, pozycja. Już powoli. Jeżeli potrzebujesz, to pamiętaj, że zawsze możesz sobie zrobić dłuższą przerwę.
But you had your cake and you eating it too.
Ramiona szeroko i lecimy.
Fuck, you never thought you'd go back on your word. Broken promises sent me back down to earth, back down on the curb. Guess time heals all except this. Cut deep enough to leave me infected. I fell victim to a host of tensions.
Wysoko noga.
And 'cause of you, I can't make a connection. Everybody in question.
Ok. Ćwiczenie wykonane. Zrobimy sobie teraz taki szybki cool down, stretching. Usiądź z wyprostowanymi nogami, wdech i skłon do przodu. Możesz sięgnąć do stóp, możesz położyć sobie dłonie gdzieś bliżej. I spokojnie rozluźniamy z wydechem. Ok. Siad prosty, skręt do boku na jedną i drugą stronę. Ok. I siad skrzyżny. Skłon w przód. Chwilkę zostań, pooddychaj. Dobra. I prostujemy się dłoń do tyłu. Spróbuj spleść dłonie za łopatkami, za plecami. I druga strona. Dobra, ok. Podnosimy pośladki, chwilę zostaniemy w takim głębokim przysiadzie, kolana szeroko, plecy spróbuj wyprostować. Nie opadaj pośladkami tak do samego dołu, wyciągnij się do sufitu. Kolana szeroko. Dobra, i teraz oprzyj dłonie, stopy równolegle do siebie na szerokość bioder, unieś biodra. Chwilę zostań.
Dobra, ugnij nogi, plecy wyprostowane, powoli wstajemy i kilka oddechów, wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze dwa zróbmy. I wydech. I ostatni raz wdech i wydech. Ok. Dziękuję bardzo za wspólny trening. Mam nadzieję, że podobało się Wam. Myślę, że naprawdę to jest fajna propozycja, żeby sobie gdzieś tam na urlopie dla przyjemności i nie tylko wykonać takie ćwiczenia. Koniecznie dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia na kolejnych treningach. Cześć!